Więc mamy tutaj portfel i będziemy ten portfel upuszczać na ziemię i...
I będziemy sprawdzać, czy ktoś go sobie będzie chował, czy może odda.
A my będziemy go łapać i dzwonić na policję. Albo będzie, a zobaczycie, co będzie robił, jeśli nie odda, jeśli nie będzie chciał policji.
Albo może
A co jeżeli naprawdę mi zabierze i nie odda?
będziemy musieli go złapać i będziemy miał jakieś zadanie. Więc to może być fajne.
Na przykład pocałować się z Filipem.
<laughs>
Nie, dobra, ja... Siema, słuchajcie, więc jesteśmy w centrum Warszawy, mamy tutaj portfel, który będziemy...
Na zmianę właśnie we trójkę gubić z kamerzystą.
Z kamerzystą.
Ja, Jasper i kamerzysta.
I kamerzysta będziemy go gubić we trójkę i zobaczymy, czy ktoś sobie go przywłaszczy, czy może jednak odda. A jeśli sobie go przywłaszczy, to
To będziemy go gonić. Jak myślisz, więcej osób przywłaszczy czy odda?
ja jednak trzymam kciuki, że ludzie oddadzą.
Ja też. Według mnie może natrafimy na jakąś jedną osobę, która zabierze, ale myślę, że Polacy są uczciwi.
Dogonimy.
Mi się wydaje, że będą oddawać jednak.
Chcemy łamać stereotyp i zobaczymy. Trzymajcie kciuki.
Pozdro. O kurczę, dziękuję bardzo.
Uczciwi są ludzie, co?
Co? Trudno jest znaleźć złodzieja, bo tak opuszczamy tu, tam, sprawdzić i powiem wam szczerze.
Tak. Chodzimy od 2 godzin i nikt nie chce ukraść.
No.
I jak?
Mamy, chodźcie, chodźcie, szybko.
Daj portfel.
Jaki portfel? Masz? To jest twój portfel. Bo ja bym go oddał do banku.
Dobra. Teraz albo dzwonimy po policję, albo oddajemy czapkę na przykład bezdomnemu.
No ale jak po policję to...
Twój wybór.
Ale to nie o to chodzi.
No, czapeczkę pan wybrał oddać.
Ja znalazłem, ja bym sobie oddał portfel.
To w końcu złapaliśmy, było bardzo ciężko.
Ale akcja.
Pan wybrał, żeby też teraz coś ofiarować ze swojej strony. Więc myślę, że to chyba fair sytuacja, nie?
Pan weźmie sobie taką czapkę Reeboka.
Spotkałem towarzystwo, którzy dali mi czapkę, na którą chorowałem, dawno chorowałem.
Zakłada pan. No to zakłada pan i pan sobie tam może wyregulować wszystko tak.
Proszę bardzo. No, taka czapka Reeboka. Wszystkiego dobrego.
Dobra, no jesteśmy po nagrywkach. Trochę mnie poniosły mnie
Były emocje.
Okazało się, że większość osób jest uczciwa, ale też zdarzają się wyjątki.
emocje.
To by generalnie ma pokazać, czy to jest prawda, że taki stereotyp, że Polacy kradną. Wydaje mi się, że nieprawdą, bo
No i okazało się w sumie nieprawdą.
No.
zdecydowanie oddawali ludzie.
To nie ma
Zdecydowanie.
Tak naprawdę wszyscy oddali oprócz tego gościa.
znaczenia, czy ktoś jest Polakiem, czy i tak dalej.
Efekt końcowy moim zdaniem jest super, że tyle osób oddawało ten portfel. Ten pan był wyjątkiem, ale na końcu też powiedział, że mu się nie przelewa po prostu i też pomaga bezdomnym i był uśmiechnięty.
Karma wraca, w sensie nawet nie do końca wierzę.
Właśnie, ale najlepsze było to, że jak oddawał czapkę bezdomnemu, to był uśmiechnięty.
Jak wam się podobało, to piszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć podobne akcje, czy chcielibyście...
Znaczy niekoniecznie podobnie, ale jakieś eksperymenty społeczne z Filipem, z Włodarem. To jest Włodar, teraz wygląda jak wiking. Pokażę go, to jest Włodar. Nie może go kojarzycie, to aktor z Rodziny Zastępczej. Gdzie ty jeszcze grałeś?
Tak bez brody zupełnie inaczej wygląda, naprawdę, ja go nie rozpoznałem.
Wszędzie, wszędzie grał. Poznacie go bez brody. Tak, tak. <laughs> Tak.
Rozpoznajecie?
Także na kanał do Włodara też wbijajcie. I jak to się robi? Tak profesjonalni youtuberzy robią jakieś takie...
I co? I uwaga.